Cześć, jestem Magda, jestem trenerem personalnym z Napędzamy do Zmiany, a dzisiaj zapraszam Cię na kolejny trening z cyklu Tylko 5 minutek. Dzisiejszy trening będzie angażował najbardziej nasze pośladki. Do tego celu użyjemy dwóch gum z lekkim oporem i z większym oporem. Tak więc przygotuj sobie te gumy, potrzebujesz również matę. No i co? Zapraszam, do zobaczenia. Zaczynamy trening. Pierwsze ćwiczenie będziemy robić z tą leciutką gumą. Załóż ją proszę na swoje kostki. Obniż pozycję i z tej pozycji, niskiej pozycji, przeskakuj do rozkroku. Zwróć uwagę na swoje kolana, które nie mogą być tak jak teraz u mnie, tylko one są zawsze tak ułożone jak twój duży palec u stopy. Pośladki wypchnięte i sobie skaczesz. Taki pajacyk na lekko ugiętych nogach i wypiętych pośladkach. Ok, mamy 10 sekund przerwy w tym czasie, zatem zejdziemy na dół. Połóż dłonie, ustaw je pod barkami, wyprostuj kolana, napnij pośladki. Przenieś nogę w bok, drugą nogę i przeskocz. 1, 1 i przeskok. Hop, hop, bok, bok i przeskok. Raz, raz. Świetnie. Prawie koniec. Dobra, teraz ja sobie zmienię gumę na zieloną. Ona jest troszkę, powiedzmy sobie, trudniejszą gumą, tak to nazwijmy. Ok. Pochyl się w przód, przenieś stopę na palce. Tutaj jesteś pochylona do przodu, masz wyprostowane plecy, nie zaokrąglasz się w ten sposób i przenosisz ciężar ciała. Przenosisz gumę w tył, ciężar ciała pozostaje na nodze z przodu, czyli tu. Tu jest tylko wyprost, lekko dotykasz paluszkiem podłogi. Możesz sobie położyć ręce na pupie i poczuć jej pracę. Doskonale. Od początku lecimy. Bend, low jumping jacks. Jedziemy. Super. Proste plecy, kolana ułożone tak jak duży palec u stopy. Pięknie. Jeszcze troszeczkę.
Super. Przechodzimy do parteru. Dłonie pod barkami, napięte pośladki, bok, bok, przeskok. Oprócz tego, że oczywiście tutaj pracują nasze pośladki, to jest to ćwiczenie, które angażuje praktycznie całe nasze ciało. Mocno angażuje brzuch, również plecy, ramiona. Bardzo lubię takie ćwiczenia, które oszczędzają czas i wykorzystują każdą partię mięśni. Pięknie. Dobra, ja tutaj robię przebierkę szybką. Wiem, że to może być denerwujące, że mamy takie krótkie przerwy, ale robię to po to, żebyśmy maksymalnie wykorzystały ten czas na trening. Ciężar ciała masz na nodze z przodu, tylna noga tylko lekko palcami dotyka, nie przenoś ciężaru na tył. Jesteś pochylona i ciężar ciała jest z przodu. Super. Pięknie, zakończyłyśmy drugą rundę i przed trzecią bym się prawie tutaj przewróciła. Zmieniamy szybko i już możesz działać, bo już czas leci. Super. Lekko zgięte kolana. Staraj się nie rozluźniać gumy. Jeżeli ją rozluźnisz tu, to troszeczkę mięśnie będą mniej pracować, mniej intensywnie. Staraj się, żeby była napięta. Pięknie. Przechodzimy do parteru. Hop. I uwaga. Bok, bok, przeskok. Pięknie. Oddychamy sobie. Jeszcze troszeczkę. Ok. No i dobrze. Ostatnie ćwiczenie. I kończymy. Chyba że ty coś jeszcze porobisz. Może jeszcze zrobisz jedne 5 minutek. Do czego cię zachęcam. Albo powtórz jeszcze raz ten trening. Jeżeli masz czas, to jeszcze troszkę powalcz. Ok. Na palce, ciężar z przodu, proste plecy. Oddychaj, wdech, wydech.
I koniec. Super. Mam nadzieję, że ten trening przypadł Ci do gustu. Robiłyśmy go z gumami, a gumy, jak wiem, są jednym z ulubionych akcesoriów do ćwiczeń dla kobiet, więc mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak było, zostaw mi łapeczkę w górę. A jeżeli oglądasz mnie na YouTube, to zasubskrybuj mój kanał, żebyś nie przegapiła kolejnego filmu. A w opisie do tego filmu znajdziesz dwie propozycje kolejnych dwóch 5-minutówek, które możesz połączyć właśnie z tym treningiem i stworzyć 15-minutowy trening. Ściskam Cię, pozdrawiam. Do zobaczenia.